Ale to co masz wsadzone w klatkę piersiową, powiedz?
Kardiowerter, defibrylator z stopniem stymulacji serca. To jest urządzenie, które po prostu, że tak powiem, wyrównuje pracę serca. Jak serce za szybko bije, to...
A w którym to jest miejscu? Gdzie to masz? Tu.
I to idzie elektroda, idzie tak do serducha. Do lewej komory. Taka elektroda.
To jest elektroda, tak?
No to jest urządzenie i elektrodą jest połączone z sercem.
Aha. A i co, i to wszystko, co tam masz, czy coś jeszcze? Mówiłeś o...
Zastawka.
I zastawkę.
Mhm.
Mhm.
Sztuczna zastawka.
I co, a jakie jest ryzyko, że ci się nagle coś stanie i...
Znaczy, jeżeli nie będę się męczył, nie będę się denerwował, to jest małe, ale jakbym się zaczął męczyć, powiedzmy, zacząłbym tutaj biegać, czy jakieś przysiady robić, to mogłoby mnie coś, że tak powiem, strzelić.
Aha. Jako dowód, poczekaj. Dobra. A druga strona? Dobra. A czy masz jakiś pomysł, który mógłby cię uratować przed ZUS-em i przed tym, że skazali cię na niepracowanie i skazali cię na otrzymywanie 150 zł i utrzymywanie się z tego?
To znaczy, dla mnie jedynym w tym momencie wyjściem, które próbuję zrealizować, jest dojechanie do ojca. Być może on mi trochę pomoże, ale to jest 500 km stąd, no i dojazd bez biletu, to mi może zająć nawet tydzień czasu.
Prawne wyjście z tej sytuacji?
Nie.
Orientowałeś się? Nie masz po prostu. Nie.
Nie mam, nie mam. Oni owszem, mogą mi wycofać całkowity zakaz pracy, ale wtedy mi zabierają rentę, a jak ja z tym czymś pójdę do pracy, to pierwszy lekarz medycyny pracy i tak mi nie da zgody na wykonywanie. Czyli wtedy zostanę bez niczego.
A co dokładnie miałeś?
To było 3 razy, jestem po trzykrotnym zatrzymaniu akcji serca.
Miałeś zawał 3 razy?
Dwa razy był zawał, raz było powypadkowe. Ja przeżyłem wypadek kolejowy.
A to co się stało, że takie rzeczy?
Znaczy się, pytasz się o wypadek kolejowy? To było zderzenie czołowe dwóch pociągów.
Nie, że byłeś młody i 2 razy miałeś zatrzymany zawał, miałeś?
Akcji serca. To jest, u nas to jest genetyczne, ojciec też ma problemy z sercem, mój brat też.
Aha. Sorry, sorry.
W kafejkach nie potrzebują, bo się chodziłem, pytałem.
Czyli masz jakieś wyjście z sytuacji, znaczy jakaś praca jest dla ciebie, by się
No, gdyby była jakaś praca przy komputerze, coś w kafejce czy ten, to nie ma problemu.
Aha.
A jakie jeszcze są możliwe prace dla ciebie?
Czoły, no praca w ogrodzie, pomoc w domu, wyprowadzanie psa, nawet malowanie, gipsowanie. Coś, aby nie było tam elektronarzędzi, bo nie wolno mi używać elektronarzędzi mając ten stymulator. Czyli wiertarka, bożka, czegoś takiego nie mogę używać.
Czyli takie spokojne prace, jakieś artystyczne też byś mógł wykonywać.
Tak.
A co myślisz, jak patrzysz na wszystkich ludzi, którzy chodzą dookoła ciebie, zwykłych ludzi, co pracują, mają rodziny?
Szczerze, to trochę im zazdroszczę.
Proszę.
Trochę im zazdroszczę.
Czy myślisz, że jesteś słabym, czy jesteś silnym człowiekiem?
Znaczy, ja sądzę, że jestem silnym człowiekiem, no bo ja mówię, przeżyłem trochę operacji i to tamto i normalny człowiek, sądzę, że nie jeden mógłby się załamać psychicznie, jednak ja się jeszcze trzymam i... Mimo że nie wiem, czy mam po co, ale się trzymam.
A w razie czego, gdzie cię można znaleźć?
Znaczy, no najczęściej mnie znaleźć idzie tutaj albo na Ikei
W Katowicach.
w Katowicach. Przecież zależy, pod jakim kątem pytasz, bo jak coś tam kiedyś, że do jakiejś pracy czy coś takiego, to ewentualnie mogę numer telefonu zostawić.
No, to powiedz ten numer telefonu, jak pan.
888 815 595.
Dobra, a jak... Czy ty jesteś bezdomny?
W tej chwili tak.
I gdzie śpisz?
Znaczy różnie, raz na dworcu, raz w autobusach miejskich nocnych, czasem w pociągu.
Jak w autobusach miejskich nocnych można spać?
Znaczy jak jeździ, to jeździ on całą noc, on jeździ od zajezdni do zajezdni, że tak powiem, nie? Po prostu na zajezdni wysiadam, wsiadam z powrotem.
Bo jest ciepło w autobusie, tak?
Dokładnie.
A co ci się stało w ogóle, że zostałeś bezdomnym?
No, tak jak mówiłem, ojczym mnie po prostu wymeldował z domu. No, zostałem bez dachu nad głową, zero pomocy od strony rodziny, od znajomych. Tak po prostu, tak to się stało.
A co na to twoja mama?
Znaczy, no moja mama jest uzależniona od ojczyma w tej chwili, bo to ona mieszka u niego, mieszkanie należy do niego, więc...
Lubisz swoje życie? Albo ile masz w zasadzie lat i od ilu mieszkasz sam?
25. Od 5.
Od 5 mieszkasz sam?
Dokładnie.
Jak miałeś 20 lat i pracowałeś gdzieś?
Znaczy no dorywczo jako ankieter, tam, no to na czarno, bez ubezpieczenia, bez ZUS-u.
A czemu ci ZUS nie płaci, jak miałeś taką ciężką operację? Nie masz pozwolenia na ten.
Nie mam tu pozwolenia na pracę i mam 150 zł renty miesięcznie, a to nawet na leki nie wystarcza.
No ale dobra, a że chciałbyś mieszkać tutaj, a dostawać...
Nie, ja chcę zmienić swoje życie.
Znaczy, dobra, ale mając 150 zł chciałbyś sobie spać na tutaj i byś sobie leki kupował, tak?
Ja wolałbym wrócić gdzieś do rodziny, do domu.
Zamiast mieszkanie gdzieś.
Znaczy, szczerze mówiąc, to wolałbym nawet gdzieś do rodziny się, że tak powiem, nie wiem, jak to się mówi, zakotwiczyć, coś takiego. No bo tutaj jest ciężko spać, bo tutaj ochrona goni jednak w nocy.
A lubisz swoje życie jeszcze? <laughs>
Czy lubię? Na pewno lubię żyć, ale nie lubię żyć tak, jak teraz żyję. O. Dlatego chcę to zmienić.
A wierzysz w Boga w ogóle?
Wierzę.
Tak?
Tak. Bo wiem, że gdyby nie Bóg, to już by mogło mnie tutaj nie być w ogóle. Po tych wszystkich operacjach, moich przeżyciach, to
I 5 lat już tak żyjesz jako bezdomny.
jako bezdomny.
A co robiłeś w zimę?
Znaczy w zimę to trochę, że tak powiem, trochę właśnie jeździłem pociągami po Polsce, trochę w tych ośrodkach dla bezdomnych, trochę na dworcach. No trochę też i w szpitalach, bo
A o czym teraz najbardziej marzysz? Co byś najbardziej chciał teraz?
stałe miejsce zamieszkania, stałą pracę i szczerych ludzi wokół siebie.
A masz jakieś takie okresy, w których nie jesz, bo nie masz co?
No na przykład dzisiaj jeszcze nic nie jadłem, nie? Wczoraj cały dzień o dwóch bułkach. Są takie okresy, nawet dość często.
A pijesz alkohol?
Nie, nie piję, nie palę.
A co? O. A co? Co robisz, żeby mieć pieniądze na żebrzesz?
Znaczy staram się raczej jak już to po ludziach jakieś takie prace dorywcze wykonywać, typu grabienie ogródka, takich robót szukać w gazetach codziennych.
To jak jesteś taki młody i ten, to chyba płaczesz czasem nad sobą, trochę żal ci jest samego siebie, nie?
No żal, żal, cały czas jest mi siebie żal, o. Nawet nie czasem, nie?
A nie próbowałeś wpaść na jakiś pomysł, żeby gdzieś się udać? A czemu nie mieszkasz w przytułku dla bezdomnych albo...
Znaczy ja w ogóle nie jestem z Katowic i to jest tak, że mogę nocować powiedzmy 7 nocy, a potem muszę 2 tygodnie mieć przerwy, bo ja nie jestem stąd, także...
A jaką szkołę skończyłeś?
Technikum gastronomiczne, no ale...
No mówiłeś. To...
Całkowity zakaz pracy.
I żaden lekarz ci nie przyzna. A chciałbyś pracować?
No, gdyby była taka okazja, teraz ktoś by mi poszedł, by powiedział, słuchaj, daję ci pracę, no to od razu idę.
Ale to jak to? Czyli rząd ci zakazał pracy?
I dał mi 150, dokładnie 159,80 miesięcznie. Gdzie moje leki kardiologiczne łącznie kosztują około 250.
No dobra, ale to...
No. <laughs> Oprócz tych leków to jeszcze trzeba za co mieć jeść, przeżyć, żeby je zażywać.
No dokładnie. Ja nie kupuję wszystkich leków, żeby mieć chociaż, jak to się właśnie mówi, na jakąś bułkę czy na co, chociaż raz jak na jakiś czas.
A to nie próbowałeś iść na przykład do McDonalda albo tam gdzieś poszukać jakiegoś jedzenia?
No to chodzę właśnie tak po Subwayach, po tym.
A.